Z okazji dwusetnej rocznicy najwybitniejszego polskiego poety Cypriana Kamila Norwida w Zakładzie Narodowym imienia Ossolińskich została zorganizowana wystawa, na której między innymi możemy zobaczyć jeden z czterech olejnych obrazów Norwida, tajemniczą Jutrznię. Wystawa będzie dostępna dla zwiedzających do dwudziestego szóstego września.
Wystawa, którą organizujemy w dwusetną rocznicę urodzin Cypriana Norwida, ma na celu pokazanie Norwida nie tylko jako pisarza, ale i być może przede wszystkim artystę plastyka. Będzie możliwość zobaczenia również pierwodruków, rękopisów. Na szczególną uwagę zasługują dwa autografy wierszy Norwida, Czemu w Konfederatce odpowiedź, i jest to taki komentarz Norwida na jego zdjęcie w patriotycznej pozie i właśnie w tej charakterystycznym nakryciu głowy charakterystycznym dla Wojska Polskiego. Drugim takim cennym autografem wiersza jest wiersz Spartakus, który pokazuje też duże zainteresowania Norwida antykiem. Ponadto zaprezentujemy listy Norwida, czy takie dziewiętnastowieczne Miscellanea, czyli księgę rozmaitej treści, która pokazuje już tą wczesną recepcję poety, ale takim współczesnym łącznikiem, ponieważ rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy jest również rokiem Tadeusza Różewicza, a jego obszerne archiwum również w Ossolineum mamy, to zaprezentujemy jego niedokończoną książkę o Norwidzie, tutaj notatki oraz wydruk z poprawkami ręcznymi, która tak nam ładnie zamknie klamrą właśnie od, od czasów Norwida do współczesności.
Norwid był artystą wszechstronnym. Zajmował się malarstwem, rysunkiem, rzeźbą, grafiką. Z tych wszystkich gatunków nie posiadamy jedynie rzeźb. To najcenniejsze z naszych prezentowanych na tej wystawie zbiorów. Jeden z czterech zachowanych obrazów olejnych autorstwa Norwida, tajemnicza Jutrznia. Jutrznia, czyli modlitwa przed wschodem słońca. Taka jest definicja.
Nasz dział podczas trwającej wystawy postanowił zaprezentować osiem spośród posiadanych pierwodruków Norwida. Tych pierwodruków posiadamy kilkanaście. Wybraliśmy osiem najcenniejszych, w tym jedno dzieło jest w dwóch osobnych woluminach, czyli woluminów jest dziewięć. Dodatkowo wyszczególniliśmy trzy, naszym zdaniem, najbardziej zasługujące na uwagę.